Nie idź, nie idź, nie idź, karny. A mi się wydaje, że najwięcej to Heli. Dobre! Tak! Oj, dobrze to dał. Ale Pietrucha, Pietrucha.
Dwa, już, już! Inaczej, co on miał w tym meczu? To miał jedną interwencję.
Mordeczko, on stoi, nic nie robi. Nic nie robi, ale nic nie robi. On stoi, on stoi, nic nie robi.
Dobra, oddajcie im aut.
Jedenastka!
Dawaj do szatni, a my jedziemy dalej! Bo nikt nie walczy! Dawaj poprawę teraz! Przestań, co ty gadasz, chłopie, o czym ty mówisz, ty? Szykarne miałeś, ty!
Panie trenerze, dzisiaj bardzo ciężki mecz w Nieborowie. Faktycznie drużyna Orła Nieborów postawiła bardzo trudne wam warunki. Nie było łatwo, dużo walki w środku, dużo walki właśnie o piłkę. No ale czego brakło tak naprawdę drużynie Boruty, aby wygrać dzisiejsze spotkanie?
Przede wszystkim to, czego zabrakło. Zabrakło realizacji założeń taktycznych. Przyjechaliśmy tutaj grać w piłkę, niestety przyjęliśmy warunki, które podyktował Orzeł i, i nie, nie, nie realizowaliśmy tych założeń i z tego wynika taka słaba gra w dzisiejszym meczu.
W tym momencie już do lidera strata siedmiu punktów po tym spotkaniu. Czy jeszcze liczycie na, na to, że no jednak będziecie mogli w tej lidze powalczyć o właśnie awans do tej trzeciej ligi?
Tak, zdecydowanie tak. To jest dopiero początek rundy i no, zgadza się, trochę się ten cel oddalił, to jest siedem punktów, ale mamy jeszcze bezpośrednie pojedynki z drużynami z czołówki, także, także no mamy teraz kolejna, najważniejszy jest kolejny mecz, tak? Stryków, tutaj musimy za wszelką cenę zrobić trzy punkty i po prostu musimy w taki sposób funkcjonować. Każdy kolejny mecz dla nas ma być najważniejszy, tak?
No właśnie, dzisiaj tak naprawdę brakowało może troszeczkę w ofensywie m, takich składnych akcji, ponieważ no jednak bramki padały po rzutach karnych, po błędach przeciwników. No brakowało takich klarownych. No, co poradzić w kolejnych spotkaniach, żeby tych sytuacji jednak było więcej, tak jak to pokazywaliście wcześniej?
No przede wszystkim musimy zacząć grać w piłkę, budować sobie grę po swojemu, tworzyć przewagi w bocznych sektorach boiska. No i przede wszystkim musimy być skuteczniejsi w momencie finalizacji akcji.
Nic, powodzenia życzę w kolejnych meczach, no i oczywiście upragnionego awansu i powrotu do trzeciej ligi.
Dziękuję.
Panie trenerze, dzisiaj mecz pełen emocji, można powiedzieć kontrowersyjnych decyzji też sędziego. Byliście blisko tej wygranej i naprawdę postawiliście trudne zadanie tak naprawdę jednemu z liderów tej, tej czwartej ligi. No czego brakło, żeby, żeby wygrać to spotkanie?
Czego brakło? No, przede wszystkim no, zagraliśmy z bardzo trudnym rywalem. To jest cała czołówka, można powiedzieć, ścisła ligi. Spodziewaliśmy się, że ten mecz będzie bardzo ciężki. Mieliśmy przeanalizowanego przeciwnika, natomiast no, czego brakło? No może, może tego troszeczkę z-, przestraszyliśmy się w końcówce tego, że jednak możemy ten mecz nawet jedenastu na dziesięciu gdzieś tam mogą nas skontrować. Wie pan, no trzeba szanować taki punkt z takim przeciwnikiem i też nie można iść na wariata z takim przeciwnikiem. Próbowaliśmy gdzieś tak akcji, e, jakichś szybkich e, wyjścia w końcówce i mieliśmy trochę tych sytuacji, ale ja uważam, że e, zagraliśmy rozsądnie tą końcówkę, mimo że graliśmy nawet jedenastu na dziesięciu.
Właśnie, Orzeł Nieborów zaskakuje nas w tym sezonie, przede wszystkim pokazujecie ten charakter tutaj tej, tej grupy. Tamten, powiedzmy, wejście wasze oczywiście w czwartą ligę nie było najlepsze, no ale w tym sezonie już ograliście się, no i widać, że trzeba z wami się liczyć. Co sprawiło, że w tym sezonie faktycznie ci zawodnicy, to zgranie no zdecydowanie wygląda lepiej niż w zeszłym roku?
Przede wszystkim dobrze przepracowaliśmy dwa okresy przygotowawcze. Okres przygotowawczy letni, okres przygotowawczy zimowy. Skompletowaliśmy kadrę, którą nadal kompletujemy i budujemy. Skompletowaliśmy bardzo fajny zespół, który jest tak naprawdę oparty na takiej dużej dozie młodzieży i dużej dozie doświadczenia. I przede wszystkim właśnie to, że ta praca, która chłopaki włożyli i zimą, i praca, którą zawierzyli, można powiedzieć, temu, co im nakreśliłem, skutkuje teraz, bo uważam, że, że my mamy zespół dość silny na tą ligę i uważam, że będziemy z każdym grać mecze tutaj równe. Natomiast, no mówię, chwała pracy tego zespołu, chwała tego, że wierzą w to, co robią, wychodzą na boisko i, i, i tutaj, tutaj przede wszystkim praca i, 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 i też umiejętności, które, które mamy coraz lepsze i, i też ogranie, to co pan powiedział. W pewnym momencie na początku, jak przejmowałem zespół, on nie był ograny do końca, było mało zawodników z dużą liczbą czwartoligowych minut, natomiast teraz chłopaki połapali, uwierzyli w swoje umiejętności i jest dobrze, jest na razie dobrze i myślę, że będziemy próbować dalej punktować, ale wiadomo, że każdy mecz jest inny i każdy mecz będziemy tutaj podchodzili indywidualnie. Na razie nieźle zaczęliśmy, zobaczymy, jak będzie dalej.
Czy przed sezonem spodziewał się trener, że no będziecie w środku tabeli i będziecie mieć no mimo wszystko spory, sporą ilość punktów na, na koncie? No bo jednak no przed sezonem zawsze jakieś są założenia.
Pewnie skromnie, że spodziewałem się, że zaczniemy dobrze ligę. Nie będę tutaj, mówię, mówił takich rzeczy, które się mówi w wywiadach. Spodziewałem się, bo, bo znam jakość tych zawodników, znam wartość naszej drużyny i wiedziałem, że jeśli ominą nas kontuzje, ominą nas jakieś tam choroby i po tym okresie przygotowawczym i, i, i z tym pomysłem, co mamy nagranie, to spodziewałem się, że nieźle zaczniemy, ale wie pan, to jest początek sezonu i tak naprawdę gdzieś w tej ekstremalnie trudnej lidze, bo dziewiętnaście meczów ligowych plus jeszcze my mamy Puchar Polski wojewódzki, do którego trafiliśmy, to jest moim zdaniem ekstremalne i trzeba łapać przede wszystkim to, co można, jak najszybciej łapać punkty, żeby później nie, nie trzeba było się oglądać do tyłu, bo nie ma co ukrywać, my nadal e, gdzieś tam patrzymy troszkę do tyłu, ale już myślę, że bardziej do przodu będziemy patrzeć niż do tyłu.
Dziękuję bardzo, no i oczywiście powodzenia w kolejnych meczach, no i kolejnych sukcesów w Nieborowie.
Dziękuję, pozdrawiam i zapraszamy do Nieborowa.